Przed Państwem Audi RS6 przyjechało do Top Auto na modernizację systemu audio. Już pokazuję Państwu, co z tym samochodem zrobimy. Auto trafiło do nas z nagłośnieniem firmy Bose. Klientowi brakowało basu i jakości dźwięku, dlatego postanowiliśmy pomóc. Jako serce systemu zamontujemy wzmacniacz Helixa V12, najwyższej półki wzmacniacz firmy Helix z 12-kanałowym wzmacniaczem, 14-kanałowym procesorem dźwięku. To zasili nam wszystkie głośniki fabrycznie zamontowane w samochodzie, ale pomimo tego wciąż brakowałoby basu, dlatego przychodzimy tutaj z pomocą po raz kolejny i zamontujemy tutaj bardzo, bardzo mocny wzmacniacz firmy GAS Audio Power Max PA1 o mocy 3000 W. A to wszystko zasili najlepsze z najwyższej półki głośniki Hertza, chyba najmocniejszy ośmiocalowy głośnik. Dwa takie potwory zostaną zamontowane w tych oto dedykowanych skrzyniach, które zawędrują do bagażnika po obu stronach, tak aby nie zabierać przestrzeni bagażowej. Tak oto prezentuje się ten bardzo mocny, świetnej jakości głośnik Hertz. Jest to najwyższa półka. Głośnik nazywa się ML2003. Zobaczcie, jaki ma gigantyczny układ magnetyczny. Jest to naprawdę potwór metalowy, odlewany kosz, najwyższej jakości konstrukcja. A to wszystko zamknięte właśnie w tych skrzyniach, ogrodzone maskownicą, tak aby nie było widać tej ingerencji. Aby zapewnić najwyższej jakości sygnał, nie będziemy korzystali z fabrycznego sygnału z systemu audio, tylko użyjemy tego oto przetwornika cyfrowego, aby pobrać najwyższej jakości sygnał za pomocą przewodu optycznego i dalej również przewodem optycznym wysłać ten sygnał do naszego wzmacniacza z procesorem dźwięku, do Helixa V12. Tak się to przedstawia na szybko. Będziemy Was informować o dalszym przebiegu prac oraz oczywiście pokażemy końcowy efekt.